Siemano, dzisiaj będziemy mucić <clears throat> rzepak. No, pożyczyłem od znajomego taki kombajn John Deere na bliźniakach z przodu. Ale dobra, szybko cynk, do ciapka, musimy wsiąść. O, może dam radę otworzyć? Puf. O, otworzyłem, dobra. Teraz tak. I pytanie, czy odpali? Aha, pali za pierwszym. Co ma nie palić? Jedziemy tą przyczepą. Robimy się tutaj koło tej piwniczki. Właśnie, planuję też mieć tutaj za gospodarstwem taki ogródek na kartofle bardziej, nie? Działają te kierunki tu? A, działają. W ciapku nawet. A ja myślałem, że one tak są, ale kurde, nie działają. Dobra. Jedziemy. Tutaj jest kawałek na pole. Najpierw traktorem pojedziemy, potem kombajnem. Tu jest gdzieś zjazd, o tu. A tutaj tak zarośnięte. Nie dość, że zarośnięte, to jeszcze taki mostek się zapada, nie? Dobra. Tutaj se staniemy i po kombajn. No i lecimy kombajnem. Tutaj mi znajomy powiedział, gdzie i jak się wszystko obsługuje. Ale bym teraz wpadł, nie? Do rowu. A, bo on jest na bliźniakach. Z przodu. Kurde, czy on się mi tu zmieści? No, tak powiem wam na styk, ale się zmieścił. Teraz jest gorsza część, żeby kurde tam do rowu nie wpaść, bo to muszę wymucić tu. Ten kawałeczek. Obrotnik. A, musimy go rozłożyć, cyk. Dobra, rozłożony. O, coś nie działa, muszę zobaczyć. No i działa. O. <clears throat> Dobra. Jedziemy do tyłu. Bociek w rowie leży. Nie wiem, co on tam robi.
Dobra. No i zaczynamy mucić. Ja bym się najpierw tutaj przeciął. No i jedziemy, nie? Motowidła do góry. Leci coś tam, coś leci. Stonę już może jest. Widać tam mój owies? Nie, nie widać go. Ja myślałem, że będzie widać mój owies. Dobra. No i kończymy. No tak, niecały zbiornik będzie. Zobaczymy, ile ton, nie? Bo ja od razu na skup z tym jadę. Nie będę czekał ani nic. I od razu na skup wywożę i gitara. I sypiemy. Tak to wygląda. Myślę, że nawet. Ile nasypało? O kurde, full przyczepa. Dobra, kombajn już zawiozłem. Jedziemy zobaczyć, ile sypło. Ale myślę, że ponad 4 tony będzie. Musimy tam jechać. Albo dobra, tu polem przejedziemy. Dobra, wyjeżdżamy. I rura, jedziemy. Widzowie, mieliśmy 4 tony 135 chyba i zarobiłem 8000 aż. No, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, to by było na tyle. Nara.